Dawaj, robię live'a. 0 osób, 0 live.
I robimy
Dzień dobry. Co? To jakiś pewnie miastowy przyjechał. Ej, no co jest? Czemu jak z tobą nagrywam mam 0 typa, a tak to jak mam 18, 20. Widzowie, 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 chodźcie, chodźcie.
na 100 tysięcy subskrybentów do końca tego roku wyślę wam zdjęcia na to. Ej,
Wyjdźcie no. Ej, nie można tak mówić.
na TikToku tak.
Ale no. No może, dobra, ale tak nie.
Ale jakby ci wbili przykładowo 50 tysięcy do końca roku, byśmy pokazali.
No. To by wszyscy odsubskrybowali, proste.
No, bo by powiedział, że nie złożyli.
Ej.
Los Primeros. Tylko tak. Patrzcie, jakie zapraszam do fajne.
No nikogo nie ma.
Patrzcie.
Dobra, to w babci robię tak live'a. Może ktoś dołączy, może nie.
Co? Nie, pan zrobi. Może ktoś zrobi.
No robię, robię, bo i tak muszę te kilosów robić. A muszę na live'ie. O, tam z belkami pojechał ktoś.
Co?
Z belakami pojechał.
Ja bym to zrobił jeden. Na jeden like.
No ja robię to w jeden dzień. Jako jeden live?
No?
No. Tylko pamiętaj, że ja do babci jechałem i do wszystkich tam. Oj, tam kto powiedział, że jeden live mam robić?
No nie, ja bym tak nie robił.
No. O, 3 osoby, siema widzowie. Jakby co, jadę z kolegą. No ja robię te kilometry, co wcześniej zacząłem, 20 kilometrów, już mam 13. No, już 14 kilometrów od tego czasu, co jadę. No ile? 6 kilometrów, o, jedna łapka. 6 kilometrów, to jest mało. O, 11 osób.
O tym chyba mało.
<laughs> Co, twój kot się nazywa Tuptuś? Serio? Nie no, zawaliście.
To jest inwalida.
Nie, to w Fortnite mam inwalida Tuptuś.
Ale jesteś inwalidą.
Może troszeczkę.
Nie mogę.
O, mi się tak koło te rusza. Ja się boję. Elo. Dobra, leci łapka w górę. No, dzięki. Jest. <laughs> Ty jesteś głupi. O, ktoś mi... Ktoś... Ej, dzięki. Chłop mi wysyła jakieś minki, serduszka. Ej, ile belek tu jest? No tu. O, już 3 łapki. Dobra, zaraz nakręcamy, robimy te kilometry.
6, 8, 10.
O, ja też. No, dzięki. Jak ty masz Kuba Zio Mors Dzi. Kurde, czytaj się jak jadę.
7 belek jest.
O, tam ktoś jeździ. Ciągnikami.
To jazykiem chyba.
62. No chyba. Już 5 łapek? O, już 4. No dobra. Ale chmury. Się chmarzy.
Wbijajcie na Agrobanda.
O właśnie, ten kolega, co ze mną jedzie, on też to robi, że robi chyba 20 czy tam 18 kilometrów. Tylko nie teraz, jak przyjedzie do domu, bo jest teraz u babci tak jakby, a ja mam blisko do jego babci, to sobie pojechałem do niego. No i jak to się nazywa? No i on też to robi na swoim kanale, on ma Agroband, on tam oporowy secik robi jakiś. No i on będzie to nagrywał albo któregoś tam dnia, po sobocie na pewno. Na pewno dni po sobocie. Przed sobotą na pewno nie nagra. Dobra, nakręcamy, żeby tam. Gdzie? Będą ludzie się na mnie patrzeć, jak do telefonu gadam. W sumie jesteś ty, dobra, to będzie git. Co to za unijny?
Zapytaj się, skąd oni są.
Po co mam się pytać, ktoś mnie ogląda?
Co?
Walone, walone, gdzie mieszkają.
Nie, inwalida.
Ech. 4 łapki w górę, 6 osób. Dawajcie, dawajcie. O, już dwie osoby. Jak byłem na wiśniach od 5 do 14, zbierałem 13 skrzynek, ale wyglądam, jakby nie czołg przejechał. Czemu? A, zebrałem. No kurna, no to czołg cię przejechał. Znaczy wyglądasz. No 13 skrzynek wiśni. Jak od 5 do 14. Kurde, to dużo jest.
Powiedzmy, że jak wbijecie do końca tego miesiąca 10 tysięcy subskrybentów, on skacze z 120-metrowego wiatraka na stream.
Co ty? Na pewno, na pewno. Nie ma szans. No co bekę robi.
Nie robię.
No to ty to zrobisz.
Jak mi wbiją 5000 subów, to to zrobię.
Dobra, wbijajcie mu. Wbijajcie mu, ja chcę to zobaczyć. Ja się obsrę nie zrobi tego.
Zrobię.
Dobra. To jest nawet niemożliwe, zginiesz.
Nie zginę, skoczę.
A, ze spadochronem, no.
No skocz, to skocz, po prostu.
Ty, 5. Co jest? TikTok 5 min. Co jest? On czemu ty, 5, ty, 5, ty, 5. Nie kumam typo.
No, no. I tak dobrze ten, jak moja noga, ten jeden?
No. Ty, nie jeździmy tu, dawaj, wracamy. No bo tu są ludzie dużo.
No i co?
No ja się wstydzę jeździć z telefonem i gadać.
No to nie sam, tak.
Dobra, dobra.
Jakiś mój wróci czasem do mnie.
No, no dobra. A nie, no to ja tam w domu nakręcam. Dobra, nara. Walić go. Nie chcę. Ojej, tam dzisiaj nawet nie chcę jechać, bo tam ludzi dużo. Będę gadać, że do telefonu gada. Lipnie. Autyzm będę miał jakiś. Tak, muszę tylko jeszcze ten. Zrobiłem dwa live. Dwa live w życiu. To jakby. Gdzie na żywo coś robię. Kurde, chciałbym zobaczyć tego, ile mam, ale wam trochę zetnie live'a na chwilę. Ile mam kilometrów. Dobra, zobaczę szybko. Dobra, widzowie. 2 kilometry zrobiłem. No to jeszcze 5. Nie, no nie, 4. No już 4 na pewno, bo już 100 metrów może zrobiłem.
A coś. Tylko tak się fajta. Ja już będę normalnie jakby co nagrywał później, jak będę chciał coś live'a zrobić. O, jedna osoba. Ciekawe kto to. Jedna osoba siedzi na moim live. Nie słucha. Jak chcesz, to coś pisz. To jedna. Niech piszcie, bo mi się nudzi. I tak jeżdżę, i tak jeżdżę. Żeby mi telefon nie padł do tej. Muszę szybko jeździć. Później zrobię może live'a z tego. Z Fortnite'a. Ale to wieczorem może. Może mogę z tego. Trzeba zjechać na botówkę. Jeszcze z tyłu jeden. Kurde. O! Ten agrobanda, ten ziomek. Jest na live'ie. Ten właśnie, ten typ, co dopiero ze mną jechał. Weszedł na live'a z telefonu. Mam dwóch typa. Kurde, czemu tak mało ludzi? I ktoś dojdzie, ja chcę gadać z ludźmi. Dobra, 11 minut i 2 kilometry. No już może 3 zara. No nawet tak o wynik, ale no ja się nie śpieszę, jadę sobie. Oby. No po co spamisz? Pisz coś sensownego chociaż. No dobra, ty jesteś... Banuję cię, stary. Masz przerąbane, a zahamuję. Napisz coś sensownego, albo cię zbanuję. Dawaj, masz 3 sekundy. Raz. Dwa. No i? No i? Piszesz coś? No, o, chyba piszę coś dłuższego. Dobra, poczekamy, dopóki nie napiszesz coś sensownego, to ci zbanuję, jak będziesz spam. Bo mnie wkurza ktoś, jak spami. O, już do lasu. Czemu ja mam tylko jedną osobę? No. Ja wam. Aha. Jedźmy sobie powoli, powoli, powoli.
Ale moje koła taki dźwięk wydaje, jakby samochód jechał, ale to było się fajne, ja walę. No tam jeździ sobie 60 albo 30, nie wiem. Bardziej 60 wygląda. Tu już skoszone, zaraz będą pewnie belki robione albo snopki. Dwóch osób mam. Ale się wydupczyłem prawie, jechałem bez jednej ręki i jeszcze ten. Jeszcze tak skręciłem mocno. Ale koło się fajne. Nakręcamy znowu. O, samochód z tyłu i pan jedzie albo pan z czymś czeka. Ile kilometrów? Zaraz zobaczę. Tylko samochód odjedzie. Dobra. Zaraz zobaczę. Czekaj. No dobra, mogę to zobaczyć sobie. Tylko może live'a na chwilę przetrwać. Na 3 kilometry. 3 kilo dosłownie. Zaraz to zrobimy. Czekaj. No to już mam 16 kilometrów, 17 kilometrów równo. Jest git. Jest git. A to nie jest przez cały dzień, bo ja widzowie jeszcze rano jeździłem. Tylko że ja wtedy nie nagrywałem. Ale te kilometry się nie liczą. Wszystkie się liczą te, które nagram. Dlatego ja sobie zliczam tamte. Zapisuję sobie w notatniku. O, 0 osób. O, już jedna osoba. No. To zobaczmy, ile stąd do kilometrów jest. O, samochód jedzie. Kurde. Jak ja nie cierpię, jak samochód jedzie. No to tak wkurza. Muszę zjechać na bok. Ale nawet nie chodzi o ten bok. On jedzie, jedzie. Czasem wolno, czasem szybko. Wolę, jak jedzie tak pomiędzy, a ten jedzie wolno. O. Tu. O, 0 osób. O, jest. 0 osób. 6 łapek. 0 osób.
No czemu jest zero osób? Nie no właśnie, chcę pogadać z ludźmi. Coś mi chyba. Dobra, widzowie. Jakiś ktoś tu jeździ. Jest zasrana sytuacja. Dzień dobry. Dobra, zobaczmy, ile stamtąd dotąd jest kilosów. 700 metrów jest. No tam. Nawet. O, case jedzie. No i kikę. Aj, dobra. Jedzie ten. Masej. O. Ej, łańcuch mi grzecho, to znaczy o te biegi. Dobra, jestem koło przystanka. O, jedna osoba. Jak zrobię 6,1, to znaczy, że wykonałem cel i kończę live'a, widzowie. O, ktoś kosi. Dobra. O, dwie osoby. Dzień dobry. Cześć. Wszystkim. Jeszcze te 2 kilometry, znaczy jeszcze ile? No, jeszcze 3 kilometry, ale na luzie. I zrobiłem 20 kilometrów dziś. No, oho. Dobra. I nakręcamy znowu taki dzień. O ile zrobiłem tędy?
Mam równe 4 kilometry równe mam. Repapapapam. 4 kilosy. Czyli jeszcze 2,1 kilometra i to mam. Ja, o. Dzień dobry. O, jedna osoba. Jak coś zostało mi 2,1 kilometra. Czyli 2 kilometry i... A, już wyszła. No to 2 kilometry i 100 metrów. Tam ktoś jeździ. Nie no, w moim miejscu ktoś jeździ. No. No wolę. Troszeczkę mi zimno, jak jeżdżę tak szybko. Jadę jakieś 20 km na godzinę cały czas. Więc czuć to zimno. O, jedna osoba. Dzień dobry. Cześć. Kurde. Ej, już się mi odwala. O, pani jest w tym domu sobie. Ciekawe, co tam porabia. O, jedzie kolejna. O, to ta fajna pani. Ej, lubię mówić. O, nie ma pani. Nie ma osób. Dzień dobry.
Dobra. Dobra, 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 dobra. Ej, czy to znaczy, że ja teraz kilometr zrobiłem? Jak to znaczy, że kilometr zrobiłem? Zaraz. Tam gdzie dojadę, to będzie kilometr. To znaczy, że został mi kilometr przecinek 1 kilometra. Wiem, że nikt tego nie ogląda. Wywalony ma. Ale to zrobię. Dotrzymam cię i to zrobię. To. No i tu na oko powinien być 1 kilometr. Na oko. Patrzymy. Na oko 1 kilometr. 5 metra przecinek 1. O nie. O, jedzie traktor. Traktor. Czyli teraz jeszcze pojechać tam, gdzie byłem. A to jest akurat koło mojego domu. Ja to zrobiłem. Ja to zrobiłem. Tak szczerze? Gdybym do babci nie pojechał i nie wracał tamtą drogą, teraz tak szczerze, z 10 kilosów. Nie, tak 13 kilosów bym zrobił. Nie, no szkoda, że nikt nie ogląda tego, kiedy robię swój 20 kilometrów. Oj tam, jadę sobie powoli. Idę jeść zaraz. I może odpalę live'a. Kurde, szkoda, czemu ja do tego gadam, jak nikt mnie nie ogląda?
Oj, jadzie. Tra-ta-ta-ta-tam, tra-ta-ty-ty. Zero osób mam od jakichś 5 minut. Więcej. Z 10, nie no, tak z 7 minut mam zero osób. Auto słyszę chyba za mną. Zaraz w końcu to zrobię. Zrobię 20 kilometrów. 20 kilometrów zrobię zaraz. Ja nie wiem, czym się jaram, ale pewny jestem, że kiedyś zrobiłem te 20 kilometrów. Nawet więcej, tak z 40 jednego dnia. Ale teraz już wiem, że zrobiłem. Zostało. No, jedna osoba. Ej, zostań do końca, proszę. Zostało mi jakieś parę metrów. Paręset metrów do tego. Do 20 kilometrów. Proszę, zostań. No i nie został. No i szkoda. Oho. Parowa akcja. Massey Ferguson nie. Samo.
Teraz tak, ile kilometrów zrobiłem? Jak źle obliczyłem, to jest dupa i muszę jeszcze gdzieś jechać kawałek, a jak nie, jak dobrze obliczyłem, to teraz to zrobiłem. Patrzę na aplikację. Proszę nie wychuć, to jedna osoba. Zrobiłem. Zrobiłem. Mam 20 kilometrów. Bo wcześniej zrobiłem, raz zrobiłem 6 kilometrów przecinek 1. Później zrobiłem 7 kilometrów przecinek 9, znaczy no gdzieś około 9. Później jeszcze zrobiłem teraz 6 kilometrów, 6 kilometrów przecinek 3. No to wszystko pasuje. Albo coś, czekaj, sprawdzę na aplikację. Czekajcie. No widzowie, raz zrobiłem 6,5 km, raz zrobiłem 7,4 i teraz zrobiłem 6,4. No to wszystko się zgadza, nawet przewyższyłem. Do widzenia. Cześć.